O, dzień dobry, dzień dobry, przepraszam. Co pan tutaj robi?
Dzień dobry. No cóż, był sukces ławki do siedzenia. Idę tym tropem i zwłaszcza, że od nowego roku wprowadzamy do szkół tradycyjne metody wychowawcze. Robię ławkę do klęczenia. Tu jeszcze się ten krzyż przybije i...
Do klęczenia za karę, przepraszam? Do szkoły ławka za karę?
Pani redaktor, to jest ławka do klęczenia w nagrodę.
O, a to co trzeba zrobić, żeby sobie poklęczeć w nagrodę?
Nasz patron, Zawisza Czarnek, opracował specjalny regulamin do korzystania z ławki do klęczenia w nagrodę. To jest kodeks, kilkaset paragrafów, postulatów.
Strasznie, strasznie dużo. A co z dziećmi, które tego nie nauczą się, nie przeczytają?
Dużo. Panie redaktor, dla tych, którzy będą krnąbrni, od jutra zaczynamy montaż ławki pręgierza do chłostania. Piękna tradycja. <laughs>